Tamto trzęsienie. Myślisz, że będzie kolejne?
Raczej nie, ale zjawiska geologiczne bywają nieprzewidywalne.
Jeśli gejzery i zapachy zmieniają się tu przez Fimbulwinter, to może trzęsienia ziemi też.
Ha, a wiesz, że możesz mieć rację?
Atreusie, spójrz przed siebie.
Wow, to prawdziwe miasto!
Bracia, witajcie w Nidavellirze.
Hej, krasnoludy! O, chyba uciekają.
Alarm.
Wszcząłbym taki alarm tylko w sytuacji, jeśli nadal miałbym ciało i bałbym się, że zaraz je stracę.
To wszystko przez nas?
Boją się.
Tak, to z pewnością sygnał alarmowy.
Czemu wszyscy się kryją?
Bądź czujny.
Hej, chcemy porozmawiać.
Nie pomogą nam, to już pewne. Sami znajdźmy tawernę, o której mówił Sindri. Może nas tam wpuszczą.
Czy to posąg Odyna? To dowód wielkiego oddania.
Albo strachu.